Niebo jest tutaj właśnie teraz, niebo jest tutaj właśnie teraz, pokocham Cię, Ty kochasz mnie. Niebo jest tutaj właśnie teraz, niebo jest tutaj właśnie teraz, pokocham Cię, Ty tulisz mnie. Niebo jest tutaj, jest w miłości, niebo jest w naszej wzajemności, gdy kochasz mnie, ja kocham Cię. Niebo jest tutaj, jest miłością, niebo jest naszą wzajemnością, pokocham Cię, Ty kochasz mnie. Niebo jest we mnie, niebo jest w Tobie, niebo jest we mnie, niebo jest w Tobie, niebo jest w nas, niebo jest w nas, niebo jest w nas, niebo jest w nas, niebo jest tutaj właśnie teraz, niebo jest tutaj właśnie teraz. Świećmy więc miłością na wszystko w jedności. Niebo jest tutaj, jest w utuleniu. Niebo jest tutaj, jest w miłości, nie i zapomnieniu o świecie zewnętrznym, bo miłość i niebo są tu. Niebo jest tutaj, niebo jest tutaj, niebo jest tutaj, niebo jest światłem, niebo jest radością, niebo jest prawdą i obfitością. Niebo jest tutaj właśnie teraz. Niebo jest tutaj właśnie teraz. Niebo jest tutaj, niebo jest tu. Niebo to ty, niebo to ja, niebo to ty, niebo to ja. Wiecznej miłości i wzajemności, wiecznej radości i obfitości. Wystarczy chcieć, kochać, wystarczy kochać, wystarczy dziękować, wystarczy zanurzyć się w miłości swego serca. Wystarczy wtulić się, wtulić się, otulić się, dać kochać.
się. I wtedy niebo jest tutaj właśnie teraz. Niebo jest tutaj właśnie teraz. Właśnie tutaj, właśnie teraz, właśnie tutaj, właśnie teraz. Niebo jest tutaj, bo cię kocham. Niebo jest tutaj, bo ty kochasz mnie. Prawda jest tutaj, jedność jest tutaj, miłość jest tutaj, światło jest tutaj. Niebo jest w tobie, niebo jest we mnie, niebo jest w nas. Nie istnieje czas, jest tylko jedność, jest tylko miłość, jest tylko prawda, jest tylko niebo, jest tylko niebo, ono jest w nas. Kocham cię.